Witajcie wszyscy, z tej strony Sarlen i Destiny dwa, Królowa Wiedźma. E, ostatnio zobaczyłem, że tak w międzyczasie sobie tam trochę grindując, nie ruszając misji, e, tablica dochodzeniowa ma coś dla nas. Czy z tablicy dochodzeniowej możemy coś wziąć? Jest to na przykład raport Resonance Comp. Zobaczymy, o co chodzi. Czym się to je? Okej. Okej. Okay. Które to są trzy rzeczy? A. No dobra. Coś jeszcze tu mam? Nie, nic więcej nie będzie, prawda? Wszystko inne w innych momentach. Dobra. Więc... Okej, dobra, nie wiem, czy chcę to robić. Na pewno chcę pogadać z Finchem i zrobić tą fabularkę. Albo z Finchem i zrobić to. We will see. Na pewno z Finchem chcę pogadać. Mam dla nas sprzęt. Może jakieś ładne wdzianko. Zobaczymy, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy, jak wam w ogóle dzionek mija. Jeśli wszystko dobrze wyceluję, mamy dwudziestego ósmego luty. No, dla mnie się teraz zaczyna, więc jest niedziela wieczór. Eee, jak wam mija dzionek? Co tam u was? Co dzisiaj ciekawego zrobiliście? Rozmawiajcie trochę ze mną. Rozmawiajcie, to jest tylko na, na YouTubie, nie żadne streamy. Aczkolwiek korci, więc porozmawiajcie ze mną. Proszę, porozmawiajmy. Hop.
Co powiedziałeś? Że na zaufanie trzeba...
Dobra, dobra, nie, nie gadaj.
Może ty zrozumiesz, jaki to ma sens.
Okej. Jej, mogę sobie to wziąć. Moc, okej. Pokonuj zgardzonych w miazmatach.
Mhm.
No ale nie mam ochoty robić tego zleceń teraz, to sobie zrobię później. To mnie tylko intryguje, jak to
Tak, nie jest trudno wyśledzić, kto co zrobił.
wygląda z...
Wystarczy podążać za mocą. Ale odkrycie kiedy i jak, tu się wszystko komplikuje.
na moich ulubionych barwach. A, wygląda całkiem nieźle. Całkiem, całkiem.
Dużo oznaczeń, ale trudno. Zróbmy fabularkę. Pewnie będzie to krótka fabularka. To zrobię tamte rzeczy. Ale jeśli taka sensowna, to nie. Wtedy przykro mi, nie będę w stanie. Dobra. Chciałem się przyzwyczaić troszkę z powrotem do tego. Jak wam się podobał widok Tytana? Troszkę inny build, inny poziom trudności. Ten Tytan jest, nie zrobię głupoty, prawie niezabijalny na, na tamtym poziomie. Ale i tym Warlockiem sobie coraz lepiej chyba radzę. Takie mam wrażenie, strasznie tu wszystko rzęzi. Mnóstwo enemisów. A ja, o, chyba min-, a nie, dobra, myślałem, że minąłem. Na szczęście nie. Kolega Warlock z glewią. Eee, okej. Na pewno klatę ma z tego. Trzydziestolecia. Pakietu trzydziestolecia też nie byłem w stanie sobie zmontować. Jeszcze. Ale planuję. Zapolować. Daleko mam. E, dosyć, więc myślę, że lecimy. Lecimy tym. No, oczywiście, że tak. No i dobra. To jeszcze coś jest wyżej. Co my tu jeszcze mamy? Co jeszcze sobie nawalczyć? Dobra, ale generalnie jedną rzecz muszę chyba zmienić. Pamięć nie myli, mam tłumiące. Tak, a ja chcę... Um, załóżmy granaty... To nie, to nie. Akcjonowy być może. Ja chcę to. Ja chcę wirówkę. Jak się ładnie wyceluje, to dużą grupkę można wziąć, a... Dobra, dostajemy się do... O!
Co się stało? Nie możemy się dostać. Ikoro, nie mogliśmy odblokować wspomnień czerwia chowańca.
I nie mamy mocy.
Co? Dlaczego? Co się stało?
Robiliśmy wszystko tak samo, ale odmówił nam dostępu.
Ale to niemożliwe. To nasz jedyny trop.
Chyba potrzebujemy innego planu. Nie wiem. Weźcie to z powrotem na Marsa. Zapytam Eris. Może ma inne pomysły.
W drogę.
O kurczę. To ma jaki ten podstawowy trzeci poziom. No dobra. Pójdźmy tym wątkiem. Pójdźmy, pójdźmy. Hmm, intrygujące. Tak jak mówiłem, zmieniałem, miałem zmienić statek. Mówiłem to chyba w drugim odcinku. Ups, więc wróciłem do, jak to z Oliverem mówiliśmy, trochę komara. Ale to jest jeden z moich ulubieńców mimo, mimo wszystko. Patrzyłem na inne, ale ten mi się jakoś najbardziej spodobał. Jakoś tak... Jakoś tak, tak, tak. No, a tam teraz jesteś Iko... Ikoro.
Czemu to przede mną ukryłaś?
Ojoj.
Gdybym wiedział.
Niczego nie ukrywałam. Niecelowo.
Co się odwaliło?
Miałam biegać do ciebie z każdym głupstwem?
Jeśli chodzi o Savathun, nie ma głupstw. Wiesz to lepiej niż ktokolwiek.
I dlatego podjęłam pewne decyzje samodzielnie. Ty też tak robisz.
Nie w takiej sprawie! O, strażniku, przedyskutujemy to później. Chodzi o to, że mamy działać razem. Nie wolno polegać tylko na własnej intuicji.
W ogóle nie powinnam się nią kierować. Patrząc na to, jak idzie to śledztwo, jasno widać, że się myliłam. Powinnam się wycofać. Pozwolić Eris i tobie na załatwienie tego. Razem.
Oj nie.
Tylko dzięki intuicji Ikory jesteśmy tak blisko prawdy. Ten nowy trop to wreszcie jakiś konkret.
Dobrze. Zajmij się tym razem ze strażnikiem. Informujcie mnie.
Mamy nowy dowód z zaufanego źródła. Ślad z ostatniego znanego miejsca pobytu Savathun przed przejściem na stronę światła.
To źle brzmi.
Jest głęboko w jej twierdzy. To trudno dostępne miejsce, ale nie mamy wyboru. Idźcie tam, a ja się odezwę.
Hmm. Ciekawe, gdzie to będzie. Nowy etap, ukończ misję, ostatnia szansa. Co będzie? Skąd ma to być? Stąd, dobra.
Ogólnie Ikory tu aktualnie nie ma. Mamy tu N P C-owych strażników. Misja sobie oznacza, ale lecimy w stronę Fincha. Najpierw biorę kolejną rzecz od niego, przynajmniej engram. Może jakiś fajny roll czegoś poleci. Może jakaś broń, której jeszcze nie miałem, będę mógł ją potem sobie zmodelować. To modelowanie jest całkiem fajne, pochłania mnóstwo surowców, tych itemów trzeba naprawdę sobie nafarmić, żeby potem coś ciekawego stworzyć. Ale jest całkiem fajne ustrojstwo, mimo wszystko. Zwłaszcza jakby sobie farmić z trzech postaci na jedną. Bo zacznę tak robić, mam jeszcze łowca stworzonego, czy łowczynię. W wolnych chwilach sobie po prostu grywać kampanię, znowu na klasycznym. Było łatwiej. I w ogóle, to co, to, czym ty jesteś?
Dochodzenie jest jak taniec, wiesz.
Tytanem.
Możesz znać wszy- Musimy ze sobą współpracować.
Kolorystyka trochę jak moja. Daj mi to. Tajfun. Nie interesuje mnie tak bardzo kwestia tajfunów. Nie wiem, nie kwestia jak tam... O, skrzynka. Więc to, że za tyle rzeczy się zdobywa Fincha reputacja. Dobra, zróbmy tą misję. Ostatnia szansa. Ciekawe, na czym ona polega. Tak, na legendarnym. Moja moc to czternaście siedemdziesiąt pięć. A mam piętnaście piętnaście. Dobrze, w kampanii nie mamy czempionów, aczkolwiek z drugiej strony ten buildzik to mi oferuje w tym momencie na trzech, na, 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 wszystkie trzy, na wszystkie trzy rodzaje. Nie mogę wysłowić, z czego na przeciążeniowych mam granat. Nie byłoby znaleźć jakąś, nie wiem, ciężką broń albo coś takiego. Byłoby na nich dobre.
Eris, jesteśmy na pozycji. Dokąd zmierzamy?
Strażniku, wasz cel spoczywa w głębi fortecy, w skrzydle aptecznym. Tam powinniście znaleźć szczególny odłamek kryształu. Być może rozpoznasz go z czasu uwięzienia Savathun przez przebudzonych.
Zatem ten kryształ to kawałek jej dawnego więzienia. Co oznacza, że zapewne miała go przy sobie, gdy ukradła światło.
Tak.
Moje źródło sądzi, że wydarzenia, które doprowadziły do jej ucieczki, w zawiły sposób wiążą się z tą tajemnicą. Ten kryształ może być wskazówką, której szukamy.
Okej. Intrygujące. No. Pie... Dziękuję, gro. Chciałem powiedzieć, że pierwszy zgon. Forsuj. Czy ze skrzydła aptecznego nie zarąbał czegoś Finch?
To musi być skrzydło apteczne. Kawał drogi.
Tak. Korytarze Savathun są równie kręte i zwodnicze, jak jej umysł. Aby podążać naprzód, musicie wyszukiwać najdziwniejsze ścieżki.
Ej. Aha. Mm, a to chodziło. No, czy ja nie przetrzymałem granatu?
Eris, jak sytuacja?
Czy o co chodzi?
Strażnik zdąża do wiadomego obiektu, naczelniku.
Dobrze. Jesteś pewna, że to da nam odpowiedzi, których potrzebujemy? Nie możemy sobie pozwolić na kolejny ślepy zaułek.
Królowa Rafy niechętnie dzieli się informacjami.
Mara So dała ci cynk? Nie wspomniałaś o tym.
Prawdę mówiąc, wspomniałam. W rozmowie z Ikorą, chwilę przedtem, nim nam przerwałeś. Zgodziła się, że w tej kwestii nie ma wiarygodniejszego źródła niż ktoś, kto zdołał uwięzić Savathun.
Ufam Marze, ale ona niezbyt lubi odkrywać karty. Gdyby podzieliła się tym wcześniej, teraz nie bylibyśmy w tak rozpaczliwej sytuacji.
Hmm, w sumie.
Jeśli chce się wygrać z boginią przebiegłości i kłamstw roju, lepiej nie odkrywać kart zbyt wcześnie.
O, o. Nic dokuczę jej. Dobra. Ogólnie ten granat powinien być w stanie ładować, ale coś idzie... Idzie nie tak w tej kwestii najwyraźniej.
Założę się, że ten miecz roju będzie tak samo przydatny jak ten poprzedni. Teraz musimy znaleźć zamek, który nim rozwiniemy.
Więc za chwilkę będę musiał sobie zmienić to.
Królowa Wiedźma nadała swemu królestwu świetlisty połysk, ale pod spodem wciąż czają się pozostałości architektury ciemności.
A nowe zdolności strażnika ujawniają te ukryte pozostałości. Tak, Ikora już to wyjaśniła. Dlaczego nie możemy użyć światła dla osiągnięcia tego samego rezultatu?
Światło jest potężną siłą, ale w przypadku iluzji okazało się niewystarczające. Umysł musi się ugiąć, by ujrzeć ukryte tutaj prawdy. Zatem drogę może wskazać jedynie ciemność.
Boję się tylko, dokąd nas to ostatecznie doprowadzi.
Mm, to niech będzie kasetowy granacik. On powinien lepiej na to działać. Auć, auć, auć. Dobra.
Hmm. Easy.
Dobrze, strażniku, skupmy się. Aby znaleźć drogę naprzód, potrzebujemy miecza i czegoś, co możemy nim rozbić.
Ale już znalazłem to coś. Eee... Dlaczego nie mogę ładować granatów? Dziwne to jest troszkę. No, no nic. Kałabunga. Chorągiew. Chciałem użyć tego na zasadzie myśl, yy, że mnie uleczyło. Ale nie wyszło. Dobra. Będziemy jeszcze raz. Shit.
Au, au, au. Okej, then. Teraz możemy lecieć dalej. Bum. No i dobra. Au. Nie laguj, gro, proszę ciebie. Tam coś jeszcze jest? Chyba niby nie. E, dobra, są, ale nie aż tak blisko, jakbyśmy myśleli, że mogło być. No nie.
Okej. Troszkę zamilkłem, ale nie dziwcie mi się, proszę. Au, au, au. Kurwa, kolejne? On jest prawie martwy. Nie zmienia faktu, że ja się boję tam wejść, bo on mnie zabija. No właśnie. No cóż tam. Od początku. No, dobra, wrócę do was za chwilkę. Ja się tylko z tym uparam w pinezkę. Dobra, mam go. Ubiłem. No ale tak na zasadzie ubiłem skubańca i...
Dobrze, że ćwiczyłeś posługiwanie się darem czarnej floty, strażniku.
A. Musiałem biec do ducha.
Naczelniku, rozumiesz już, dlaczego Ikora dokonała takiego, a nie innego wyboru? Mimo swych wątpliwości wiedziała, że tylko ciemność, skupiona silnym umysłem, zdoła doprowadzić nas tak daleko.
Rozumiem. Nie mam problemu z wyborem dokonanym przez Ikorę, tylko z faktem, że dokonała go na własną rękę. Wiemy, jak działa Savathun. Wybiera ludzi nieprzypadkowo. Po co mamy jej ułatwiać robotę? Eris, zapewne wiesz lepiej niż ktokolwiek inny, że ścieżką ciemności lepiej nie podążać samotnie.
Nie była sama. Chociaż rozumiem twoje obiekcje.
Mam złe przeczucia, ale to nic. Że to jeszcze trochę nam Ineskę zajmie. Matulu jedyna. Jednak faktycznie nie było sensu robić tamtych misyjek. Ko- Dopiero z jednymi walczyłem.